Szpital imienia Świętego Łukasza w Końskich zanotował w dwa tysiące dziewiętnastym roku ponad pięć milionów złotych straty. Rada Powiatu Koneckiego we wtorek uchwaliła niezatwierdzenie sprawozdania finansowego szpitala mimo polepszonej sytuacji względem roku poprzedniego, gdzie strata była o trzy miliony większa.
Wynik finansowy w porównaniu do roku osiemnastego uległ zmniejszeniu o prawie trzy miliony złotych. Z czego wynika zmniejszenie wyniku finansowego za rok dziewiętnasty w porównaniu do roku poprzedniego? Wynika to z twardych renegocjacji kontraktów z Narodowym Funduszem Zdrowia i zwiększeniem przychodów o ponad dwanaście milionów oraz zwiększenia sprzedaży usług niemedycznych o ponad milion trzysta, czyli pod koniec roku, na początku roku dwa tysiące dwudziestego, czyli do zakończenia sprawozdania finansowego, uzyskaliśmy z funduszu dodatkowe kilka milionów złotych i po każdym kwartale roku dziewiętnastego negocjacje kończyły się skutecznym zwiększeniem kontraktu.
Wojciech Przybylski argumentował konieczność zatwierdzenia sprawozdania przez Radę Powiatu Koneckiego trudnościami przy pozyskiwaniu dofinansowań ze środków unijnych, a także niemożliwość otrzymania kredytu obrotowego, który ma zapewnić płynność finansową.
Jeżeli chodzi o działalność finansową, ona była trudna, proszę Państwa, w roku dwa tysiące dziewiętnastym, bo tak jak powiedziałem, już od ponad roku prowadzę rozmowy z Bankiem Gospodarki Krajowej na temat wsparcia w postaci kredytu obrotowego, bo wiadomo, że największą, największym, największą, największym problemem jest utrata płynności finansowej. Ja nie chcę dopuścić, nie chciałbym nigdy dopuścić do tego, żeby ta płynność finansowa została utracona, bo nasze wydatki wobec zobowiązania wobec pracowników, wobec kontrahentów są bardzo duże. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest taka, że nasi kontrahenci, którzy dostarczają nam aparaturę, sprzęt medyczny, ale również inne rzeczy, jak na przykład prąd, wodę, są bezwzględni. Nieuregulowanie termin, faktur w terminie skutkuje naliczaniem kar, odsetek, a także groźbami niedostarczenia tego sprzętu.
Dyrektor argumentował sytuację szpitala pozytywnymi ocenami Banku Gospodarki Krajowej. Przedstawił także trudności przy pozyskiwaniu wsparcia ze środków zewnętrznych bez zatwierdzonego sprawozdania.
Bank Gospodarki Krajowej, prowadzę z nim rozmowę od ponad roku, wziął nas standing finansowy za rok dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące siedemnasty, szesnasty. Stwierdził bardzo pozytywną rzecz, bo Bank Gospodarki Krajowej, proszę Państwa, jest prowadzącym rachunki dla ponad stu siedemdziesięciu szpitali w Polsce. I stwierdził bardzo dobrą rzecz, że nasz standing finansowy jest dobry. Mamy jako jeden z niewielu szpitali w Polsce dodatnie aktywa.
Nie mamy zobowiązań wymagalnych, czyli nie mamy długu, ale przeszkodą na uzyskaniu jakiegokolwiek dofinansowania jest brak zatwierdzonego sprawozdania finansowego za dwa tysiące osiemnasty. I to jest duży problem. Między innymi ten problem wynikł w momencie podpisywania umowy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska na projekt unijny, który już Państwo wiecie działa. Będę starał się uzgodnić w piątek z marszałkiem uroczystość otwarcia. Państwa zaprosimy na ten, na, na ten, na uroczyste otwarcie tego projektu. Był problem z uzyskaniem dwóch i pół miliona w dotacji dofinansowania na zrealizowanie tego całego projektu farmy słonecznej i odnawialnych źródeł energii. Na szczęście prowadziłem negocjacje z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i tam na początku żądano po pierwsze zabezpieczenia <clears throat> pod kredyt, pod tę kwotę ze strony Rady Powiatu. Takiego zabezpieczenia nie mogliśmy uzyskać i udało się przekonać dyrektora Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, aby znaleźć inne rozwiązanie i tym rozwiązaniem to była cesja kontraktu z Narodowym Funduszem pod te pieniądze, które nam umożliwiły zakończenie inwestycji oraz poręczenie naszym majątkiem, czyli tutaj urządzeniem, a najdroższe urządzenie sobie Wojewódzki Fundusz wziął, czyli tomograf komputerowy.
Plusem koneckiego szpitala są dodatnie aktywa i brak długów, jednak epidemia spowodowała pogorszenie sytuacji finansowej jednostki w roku obecnym.
Uzyskanie kredytu obrotowego w przypadku aktywów ujemnych jest też praktycznie rzecz biorąc niemożliwe. Eksperci, którzy przyznają kredyty w, w centrali banków, patrzą na dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o jednostkę finansów publicznych. Zatwierdzony plan finansowy, aktywa jakie są i zobowiązania. My mamy dwie bardzo ważne rzeczy. Dodatnie aktywa i mamy brak zobowiązań wymagalnych. To jest, jesteśmy jednym z dziesięciu szpitali, jak mówią finansiści w Polsce, których zobowiązań wymagalnych nie posiada. Czyli jest to taka jakby ostatnia szansa, a muszę Państwu powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty, ten rok będzie tragiczny w zakresie finansów, jeżeli N F Z, N F Z spełni swoje oczeki-, deklaracje, bo nie zrealizowaliśmy kontraktu wskutek pandemii na około dziesięć milionów i N F Z już od września nam będzie płacił według realnego wykonania, a nie według ryczałtu. Czyli mogą pojawić się ogromne problemy z, z utrzymaniem płynności finansowej, jeżeli N F Z nie wycofa się ze swojej decyzji do końca roku i nie będzie warunkował kontraktu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy ilością zrealizowanych usług, bo ta w roku, w roku bieżącym.
Przypominamy, że w poprzednim roku powiatowi radni nie przyjęli sprawozdania finansowego Zakładu Opieki Zdrowotnej za dwa tysiące osiemnasty rok, co w teorii powinno prowadzić do pokrycia straty lub rozważenia likwidacji jednostki. Wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego zapis ten został unieważniony do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące dziewiętnastego roku, unieważniający uchwałę, mówi, że po dwudziestego pierwszego maja tracą moc pewne zapisy. Między innymi o tym, że Rada Powiatu będzie likwidować szpital. Nie wiemy, jaka będzie sytuacja po dwudziestego pierwszego maja, jeśli chodzi o długi szpitala. Mówi się głośno w telewizji, że rząd zna jakieś rozwiązania. I teraz moje pytanie zasadnicze. Zatwierdzamy sprawozdanie, czyli idziemy w kierunku, że mamy dziewięć miesięcy na to, żeby zapłacić. Czyli tu pan dyrektor ma problem rozwiązany, bo ten problem przechodzi na zarząd powiatu. My mamy znaleźć pięć milionów złotych w budżecie. No ale dobrze, my mamy znaleźć dwa miliony sto i teraz zrezygnować z dróg, z inwestycji. Szanowni Państwo, co się wydarzy, jeżeli my pokryjemy, a rząd, załóżmy, zrobi abolicję, bo tego nie wiemy. W tej chwili nic nie, tak dokładnie nic nie możemy powiedzieć. Według mnie zasadne jest, aby to sprawozdanie odrzucić, ale ja panu dyrektorowi nie przeszkadzałem, będzie czas. Bo my bierzemy odpowiedzialność za to, co się dzieje, za finanse.
Ponadto Grzegorz Piec przedstawił wsparcie szpitala przez powiat konecki przy realizowanych inwestycjach.
W dwa tysiące czternastym roku powiat wspomógł szpital w kwocie cztery tysiące złotych. W dwa tysiące piętnastym to już jest dwieście tysięcy złotych. W dwa tysiące szesnastym trzysta tysięcy złotych. W dwa tysiące siedemnastym zero. dwa tysiące osiemnastym zero. dwa tysiące dziewiętnasty sześćset piętnaście tysięcy. W dwa tysiące dwudziestym bez sterylizatorni, bo nam to nie wyszło, to była kwota w granicach osiemset tysięcy. Dobrze mnie, panie dyrektorze? Czyli, drodzy państwo, na inwestycje będziemy zawsze wspierać szpital. Ale nie chciałbym, że sami nie jesteśmy w bardzo dobrej kondycji. I teraz jak my zaczniemy ratować, to może się okazać, że jeszcze sami się pogrążymy.
Rozwiewając wszelkie wątpliwości prawne przy niezatwierdzeniu sprawozdania finansowego, dyskusję zakończyła Iwona Bogacka-Urban, radca prawny Starostwa Powiatowego w Końskich.
Jedna i druga strona ma rację. To znaczy rozumiem pana dyrektora w tym znaczeniu, że niezatwierdzenie tego sprawozdania finansowego powoduje komplikacje dla Z O Z U. Niemniej jednak, patrząc tu z punktu widzenia powiatu, szanowni państwo, to Organ, podmiot tworzący, organ założycielski nie ma obowiązku zatwierdzenia sprawozdania finansowego. To jest również prawnie przesądzone, bo już w przeszłości zdarzały się takie, <clears throat> takie sytuacje, gdzie Rada Powiatu nie zatwierdzała takiego sprawozdania finansowego. Jeżeli sprawozdanie finansowe nie zostanie zatwierdzone, wtedy organ założycielski, podmiot tworzący nie ma obowiązku pokrycia tej straty finansowej netto Z O Z. Z artykułu pięćdziesiąt dziewięć ustęp dwa ustawy o działalności leczniczej wynika, że podmiot tworzący obowiązany jest w terminie dziewięciu miesięcy od upływu terminu do zatwierdzenia sprawozdania finansowego Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej pokryć stratę netto za rok obrotowy tego zakładu w kwocie, jaka nie może być pokryta samodzielnie przez ten, przez ten zakład, albo w ciągu dwunastu miesięcy od upływu terminu określonego wyżej wydać rozporządzenie zarządzenia albo podjąć uchwałę o likwidacji Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej. Szanowni Państwo, ten artykuł pięćdziesiąt dziewięć ustęp dwa był przedmiotem rozważań Trybunału Konstytucyjnego i w tamtym roku, to jest dwudziestego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok, w którym stwierdził, że rzeczywiście ten artykuł pięćdziesiąt dziewięć ustęp dwa w związku z innymi różnymi przepisami jest niezgodny z konstytucją, ale w punkcie drugim wskazał, że przepis wymieniony w części pierwszej, czyli w tym zakresie, o którym mówię wyżej, traci moc obowiązującą po upływie osiemnastu miesięcy od dnia ogłoszenia wyroku w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej.
Uchwałę o niezatwierdzeniu sprawozdania podjęto stosunkiem głosów dwanaście za, siedem przeciw, dwóch wstrzymujących się. Przeciw byli Dorota Duda, Marian Król, Czesław Kurzbart, Jarosław Lasota, Paweł Pękala, Bogdan Soboń oraz Beata Zbruk, a od głosu wstrzymali się Lilia Brożyna i Marian Domagała. Starosta konecki podsumował w rozmowie z nami podjętą przez radnych decyzję.
Nie przyjęliśmy sprawozdania z prostej przyczyny, bo przepisy, które teraz obowiązują, przestaną obowiązywać dwudziestego pierwszego maja. Nikt nam w tej chwili nie zagwarantuje, że jeżeli przyjmiemy sprawozdanie, nie będziemy musieli, nie będziemy zobligowani do spłacenia tego. No, jeżeli nie przyjmiemy, to jest fakt taki, że nie mamy, nie jesteśmy zobligowani do tego, żeby to spłacić. Yy, dla szpitala ja Zresztą panowie transmitujecie, ja zawsze powtarzam, szpitalowi zawsze pomożemy. Tylko że no, szpital też musi odpowiadać za swoje długi. Poczekaliśmy rok czasu, jesteśmy praktycznie w tym samym miejscu, ale fakt jest taki, że może się okazać za te kilka miesięcy, że rząd wymyśli coś i nie będziemy musieli pokrywać straty szpitala. Także na spokojnie, więcej robimy wokół tego zamieszania, wydaje mi się, niż to jest warte.
Co dalej z zakładem opieki zdrowotnej? Za dziewięć miesięcy Rada Powiatu powinna zadecydować o spłacie straty, a uregulować w świetle prawa można ją wyłącznie ze środków budżetowych, których tak naprawdę na ten cel nie ma. Prawdopodobnie radni, biorąc przykład z powiatów w całej Polsce, w ogóle do sytuacji nie powrócą, odraczając w ten sposób problem do bliżej nieokreślonego terminu.